Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pan mój opóźnia swoje przybycie. Tak myślimy od dwóch tysięcy lat. Zapowiedział, że przyjdzie niebawem, tymczasem jakby opóźnia swoje przybycie. Ale to nieprawda. Każdy z nas dostał dokładnie tą samą miarę. sześćdziesiąt minut w godzinie, dwadzieścia cztery godziny w dobie, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku i te kilkadziesiąt lat życia. Dokładnie ta sama miara, która nam podpowiada, że Pan się nie opóźnia, że przyjdzie wcześniej niż sądzimy i że byłoby bardzo niebezpiecznie być na to przyjście niegotowym. Ta sama miara, ta sama miara dla każdego i jest to miara Bożej miłości, bo czas to miłość. Do zobaczenia jutro.